Jak każdy widzi, na planecie już się zaczęło dziać konkretnie, konkretnie. Przebudzenie świadomości jest po prostu już w bardzo, bardzo, bardzo głębokim stadium. I tego już nikt nie powstrzyma. Zobaczcie na naszych raperów, polskich raperów. Wystarczy tylko na nich zobaczyć, tylko i aż jak oni są przebudzeni, o czym oni śpiewają. E, Hinol, Akasz, e, Lukasyno. Każdy po kolei z nich zaczyna się budzić i śpiewać. Każdy z nich rozpakowywuje swoje jestestwo, swoją duszę. Wychodzi z tych programów o cierpieniu. I to, jeżeli już raperzy, ludzie ulicy e, zaczynają e, tak głośno śpiewać o tym, to znaczy już o stopniu przebudzenia. Tylko wiecie co? Jest masa pułapek tego przebudzenia. Jest masa pułapek, zwłaszcza te pułapki, które ciągną nas ciągle do przeszłości i mówią, że mamy przepracowywać traumy rodu, pokoleń. Sorry. Jak dla mnie to jest bzdura. Ja jestem mamą i oczywiście też tam byłam, nie? Oczywiście ja też tam byłam, też kiedyś chciałam przepracowywać wszystko, o Boże, cierpiałam, co to moje babki, prababki w ogóle. I ten wielki koncept duchowości, że musisz radykalnie wybaczyć komuś. To jest dalej pętla tego, że ktoś coś ci zrobił. Nie, że ty jesteś stwórcą i ty jesteś kreatorem swojej rzeczywistości, tylko tego, że ktoś coś ci zrobił. Tak naprawdę nie ma nikomu nic do przebaczenia. Możesz sobie wybaczyć to, że zareagowałeś na własną manifestację jak ofiara, a nie jak twórca tej manifestacji, nawet jak bolało. I mówię o tym, bo byłam tam i doświadczyłam, o Jezus, niesamowitego doznania bólu w, w tym życiu. I też tak reagowałam. I też byłam w tych sferach duchowych i się plątałam. Pięć lat mojego życia, pięć lat kłótni z mężem, pięć lat patrzenia, przebaczania, praktykowania. Boże, jakie to było ciężkie. Ta praca nad sobą była równie ciężka jak doświadczanie życia w nieświadomości, dosłownie. I kiedy nagle przebudziłam się do tej świadomości, stwierdziłam, że ja nie mam nic do uzdrowienia, nie ma nic do uzdrowienia w moim rodzie. Jestem godna przyjęcia siebie i uzdrowienie rodu to znaczy wstawić się do własnej mocy, powiedzieć: jestem godna, by reprezentować w chwale mocy i świetle swój ród. I to już jest uzdrowienie, ponieważ moim rodem jestem ja, mój ród żyje we mnie, przodków krew płynie we mnie, to z nich się składa moja krew. I w momencie, kiedy ja zaczyna łączyć się z jaźnią, Wszystkie karmy, choroby, pamięci o tym wszystkim, wszystko, co płynęło w D N A i było nieświadome, zaczyna stawać się oświeconą żyłą złotego, pięknego, promiennego światła świadomości Boga w nas. My nie mamy nic do uzdrowienia. My mamy jedynie co to wziąć odpowiedzialność za to, że to ja stwarzam rzeczywistość. Wziąć odpowiedzialność, przestać grzebać w przeszłościach, w traumach, przestać szukać winnych. Weź odpowiedzialność za to, że ty jesteś odpowiedzialny za to, jak reagujesz na wszystko, co ci się przydarza. I to jest twoja moc. Reakcja na świat zewnętrzny. To jest twoja moc. Ktoś ci przyjdzie, szczeli przysłowiowego liścia i ty możesz na to zareagować w sposób ofiary, czyli cierpieć, powiedzieć, jak to bolało, albo w sposób kata, zacząć katować kogoś, siebie, wypominać to, żyć tą historią przez całe twoje życie. A możesz zwyczajnie popatrzeć się na to i powiedzieć, wiesz co? Nie daję temu swojej mocy i to nie będzie ze mną żyło. Nie poszerzam się w tym, szerzę się jedynie w tym, czego chcę doświadczać. Więc dotykam i reaguję swoją mocą tylko na to, czego chcę doświadczać w swoim życiu. To jest prawdziwy rozwój, to jest prawdziwa świadomość. Nie reagowanie w sposób ofiarny. Mówię to dlaczego? Bo w tym rozpoznaję prawdę i wysokie wibracje. Kolejna rzecz. Czym są wysokie wibracje w ogóle? O czym mowa jest w tych wysokich wibracjach? Czy to, czy w wysokich wibracjach chodzi o to, żeby cały czas piać i miłością i srać tęczą, jak to już się mówi głośno? Nie, wcale nie chodzi o to. Wysokie wibracje to znaczy rozpoznać siebie, kim jestem, ustanowić granice do tego, czego chcesz doświadczać, a czego już nie chcesz w swoim życiu. Wysokie wibracje to ten ryk z głosu autentyczności w sobie. To nie powielanie czyichś słów, czyichś historii, powoływanie się na różne nazwiska. Nie, wysokie wibracje to znaczy być autentycznie sobą, wyrażać siebie w bezkresie wolności. Wysokie wibracje to powiedzieć, co tobie w duszy gra i być tą wysoką wibracją. Wysokie wibracje to prawdomówność, wysokie wibracje to przyznać się, jak spierdzieliłeś, że spierdzieliłeś. Wysokie wibracje to przyznać się do swojej boskości, ale równie do swojej takiej Zwyczajnej nieudolności człowieka. Wysokie wibracje to stać w polu sprawczości, sprawczości tego, że ja wiem, kim ja jestem. Ja wiem, jak użyć tej mocy i ja zrobię wszystko, by w tym życiu tej mocy używać zgodnie z moją wolą, nie cudzą wolą. Wysokie wibracje to nie lecieć na automacie i odtwarzać programy. Wysokie wibracje to postępować zgodnie i świadomie ze swoją wolą, z wolą Boga w tobie. Twoja wola zawsze będzie chciała objawić się w rzeczywistości zbawiennie dla ciebie, dla świata, dla twoich bliskich, w łagodności. Twoja wola również będzie wyznaczała jasno granice. Jak nie możesz słuchać już pierdzielenia ludzkiego, jak ludzie chodzą, udają, że są chorzy, że to, że nie tamto, wiecznie e, szukają winnych, wiecznie chcą być ofiarami tego świata i ty już nie możesz tego słuchać, to nieważne, czy to jest twój mąż, czy to jest twoja matka, czy to jest twoja żona, czy to jest sąsiadka, czy to jest twoja przyjaciółka. Po prostu mówisz już basta, nie chcę tego słuchać i w swoim polu stawiasz granice, dzięki czemu twoja aura staje się szczelna, dzięki temu zaczynasz stać w mocy swojej i te wszystkie historie nie przylepiają się do ciebie jak do byle jakiego, za przeproszeniem, gówna. I nie chodzisz oblepiony tym światem. Zaczynasz po prostu stać, twoja aura zaczyna być szczelna, zaczynasz świecić, zaczynasz być mocą, zaczynasz być swoją własną, autentyczną opowieścią i historią, a nie obklejony wszystkim dookoła. To jest wysoka wibracja. Wysoka wibracja to zmierzać w stronę najwyższej częstotliwości siebie, czyli świadomości siebie, mocy siebie i tworzenie z tej mocy siebie. To jest wysoka wibracja. To nie znaczy, że masz być wiecznie uśmiechnięty, wiecznie radosny. To znaczy też świadomie przyjąć ból w sobie. To znaczy też świadomie przyjąć każdą emocję, która do ciebie przyjdzie. To jest twoja moc. To jest twoja najwyższa wibracja. Kiedy ty już nie chowasz się przed trudnym, kiedy ty już jesteś we wszystkim, co jest, to jest twoja wysoka wibracja. Kiedy ty czujesz swoją moc i już nic nie jest w stanie ciebie powstrzymać. Możesz się potknąć, możesz się zapomnieć, możesz usnąć znowu na chwilę, ale widzisz to, że usypiasz i mówisz sobie, hej, fajnie jest nawet pospać. Fajnie jest świadomie pospać. Nawet kiedy sobie pospałeś i za chwilę budzisz, mówisz, o Boże, jak dobrze jest być człowiekiem, jak dobrze jest błądzić i widzieć te błędy. Ej, w zasadzie po to tu jestem. To jest autentyczność, to jest moc i to jest wysoka wibracja. Pozdrawiam.